Młoda Ukrainka to twarz upadku Zachodu. Polska nie może iść tą drogą. Patrzcie uważnie. Los tej dziewczyny to krzyk o zgubie Europy, która utopiła się w multikulti i politycznej poprawności. U S A, Francja, Niemcy, Szwecja. Tam już płoną ulice, a tolerancja zamieniła miasta w strefy strachu. Czy Polska ma podzielić ich los, puszczając niekontrolowane tłumy przez pakt migracyjny? Ten dokument to nóż na gardle naszych rodzin. Musimy go odrzucić, zanim będzie za późno. Dla konserwatysty ojczyzna i rodzina to bastion, nie towar na sprzedaż za brukselskie poklepywanie. Tusk i jego eurosługusy chcą nas rozbroić moralnie, ignorując gwałty, zamieszki i chaos, który już widzimy na Zachodzie. Ironia losu: uczą nas tolerancji, gdy ich własne społeczeństwa toną w anarchii. Wołam z misją. Wypowiedzmy ten pakt, chrońmy Polskę, bo tylko patrioci mogą zatrzymać ten obłęd. Podajcie ten film dalej, niech prawda o zagrożeniu obudzi miliony.